Walka z Jackiem Murańskim. Nie chciałeś dokonać takiej trylogii, zamknąć y, pewien rozdział, bo jak się okazuje, być może jest to ostatnia walka Jacka Murańskiego. No o tym głośno mówi.
Eee, kurwa, to jak Najman będzie tak samo. Ostatnia walka, wszystkie ostatnie walki. Słuchaj, ja tylko dlatego tego nie wziąłem, w jaki sposób zostało to rozegrane. Nie podoba mi się coś takiego, ja sobie na to nie pozwolę, bo dla mnie to nie jest, kurwa, że ktoś mi da jakieś tam, bo to były naprawdę dobre pieniądze, ale mnie ktoś... Dzwonią do mnie, albo masz walkę z Muranem, albo w ogóle nie walczysz. Stary, to już kurwa, przecież mam chłopie po tylu już mam szesnaście walk, stary, to już co tam miałem, zarobiłem, wyjebane w to mam, nikt mi nie będzie tak robić. I tylko dlatego, jakby oni by to zrobili mądrzej, zadzwoniliby wcześniej, słuchaj, mamy taki pomysł, trylogia, ostatni taniec, fajnie to zrobimy, rozegramy. Kurwa, zastanowiłem się. A nie, że ktoś do mnie dzwoni, ja jestem na lotnisku, kurwa, w Tajlandii i lecę tutaj na konferencję, jak ktoś mówi, że wiesz co, no albo bierzesz Murana, albo nie ma walki i w ogóle się okazuje, że już grafiki przygotowane, jak pójdziesz na Prime M M A T V, grafiki przygotowane, że ja się biję z Muranem. Mówię, nie, no to wiesz, to mnie wkurwiło i tylko dlatego, że nikt mi nie będzie mi, kurwa, wiesz, decydował i nikt mi nie będzie za mnie po prostu traktował mnie jak jakiś śmiecia, kurwa, i tak dalej. W chuju to mam i tylko dlatego tej walki nie wziąłem. To ona by mogła być do rozegrania, to by się dała jakoś tam zrobić, ale nie w taki sposób, kurwa, i tyle.